Cześć, z tej strony Gosia z Tuczytam i zapraszam Was dzisiaj na mój T B R na listopad. Kiedy nagrywam ten film, jeszcze nie skończył się październik, więc jeszcze mam nadzieję, że przeczytam naprawdę dużo z moich planów wiktoberowych, choć myślę, że i tak będę część kończyć w listopadzie. To, co pokażę Wam dzisiaj, czyli plany na listopad, to jest jakieś takie wybujałe marzenie, które raczej się nie spełni, ale traktuję to wszystko jako taką bazę, z której będę wybierać. Listopad to przede wszystkim Nonfiction November, czyli akcja czytania literatury faktów, w której zwykle staram się chociaż w niewielkim stopniu brać udział, oraz Booki Świata i Ameryka Północna. I nie mogę sobie wyobrazić lepszego połączenia, dlatego że książek non-fiction dotyczących Ameryki Północnej nieprzeczytanych mam na swoich półkach mnóstwo i również na tym się będę skupiać, choć jak zaraz zobaczycie, nie tylko. Zaczniemy od moich planów czytelniczych, a potem na końcu będę miała dla Was kilka polecajek. Po pierwsze, Wielka Opasła Księga, czyli My Naród, historia Stanów Zjednoczonych autorstwa Jill Lepore. Jest to książka historyczna, opracowanie takie publicystyczno-naukowe, które już Wam pokazywałam, tak myślę, że już Wam pokazywałam. I jest to mój główny cel na listopad. Bardzo jestem ciekawa tej książki. Na pewno będzie świetnym tłem dla wszystkiego, co jeszcze zdecyduję się przeczytać. Mam w związku z nią bardzo dużo oczekiwania i mam nadzieję, że je spełni. Następna pozycja to Żółty Dom autorstwa Sary M. Broom. Są to wspomnienia kobiety, która mieszkała w Nowym Orleanie i przeżyła huragan Katrina. Z tego co wiem, to jest to po prostu taka historia jej rodziny, jej rodzinnego domu. Bardzo, bardzo polecana, bardzo głośna książka, po którą od dawna chciałam sięgnąć. Mam nadzieję, że może w listopadzie mi się uda. I oczywiście, żeby nie było za przyjemnie, książka Złap i ukręć łeb. Szpiedzy, kłamstwa i zmowa milczenia wokół gwałcicieli autorstwa Ronana Farrowa. Jest to książka opowiadająca o całej tej aferze związanej z, jak się czyta, Weinsteinem? Weinsteinem? Jeżeli wiecie, jak czytać dobrze to nazwisko, to dajcie mi znać, bo spotkałam się z wymową w różny sposób. Jest to książka podobno bardzo dobra, takie śledztwo dziennikarskie, które doprowadziło Ronana Farrowa w takie nawet wręcz niebezpieczne, niebezpieczne miejsca. Bardzo zaciekawiła mnie też dlatego, że autor jako syn Woody'ego Allena znajduje się w dosyć specyficznej pozycji, jeżeli chodzi o całą tematykę molestowania seksualnego. Tę książkę bardzo polecała Asia z The Joann Stark i po obejrzeniu jej recenzji natychmiast poszłam ją kupić. Także też czeka na moich półkach. Na pewno niespecjalnie lekka lektura, ale mam nadzieję, że wciągająca i taka właśnie dająca do myślenia. James Baldwin i Zapiski syna tego kraju, czyli przepięknie wydana książka Baldwina, który zachwycił mnie w filmie dokumentalnym i po którego teksty bardzo chciałabym sięgnąć, czy to po fikcję, czy to po właśnie po eseje. Chciałabym zacząć od tej książki i zapoznać się trochę ze sposobem pisania Baldwina.
Natomiast na pewno też chciałabym w przyszłości przeczytać coś z jego fikcji. Jak zwykle zachęcam do polecania mi książek w komentarzach. W ogóle myślę, że to jest dobra okazja, żeby skupić się na punkcie widzenia mniejszości rasowych, poczytać trochę o rdzennych mieszkańcach Ameryki albo właśnie o czarnoskórych mieszkańcach Ameryki i po prostu wykorzystać tę okazję na to, żeby się trochę dokształcić. Kolejna książka, która świetnie nadaje się na Non Fiction November, trochę mniej wpisuje się może w booki świata, chociaż też w pewnym sensie, to Wojna o szczepionki autorstwa Briana Deera. To jest książka opowiadająca o tym wielkim oszustwie związanym z wmówieniem ludziom, że szczepionki powodują autyzm. I mamy tutaj historię tego właśnie lekarza, który został pozbawiony prawa do wykonywania zawodu po tym, jak dokonał fałszerstwa, oszustwa i niestety znacząco wpłynął na losy świata. Bardzo się boję tej książki, bo boję się, że będę strasznie zdenerwowana, kiedy będę ją czytała. Już trochę zaczęłam. Odczucia mam takie, powiedzmy, mieszane, ale muszę się dobrze w nią wgryźć, żeby móc stwierdzić, czy to będzie lektura, która będzie mi odpowiadała. Mam świadomość, że kiedy czytam dużo literatury non-fiction, to zwykle w którymś momencie mam ochotę zanurzyć się w fikcji i takie pozycje też sobie przygotowałam. Po pierwsze, Kolej podziemna Whiteheada. Opowiadałam Wam już o Miedziakach. Tamta książka nie zachwyciła mnie, choć bardzo dobrze mi się czytało. Mam nadzieję, że w Kolei podziemnej koncept będzie trochę ciekawszy, więc być może to będzie powieść, po którą sięgnę. Bardzo ciekawi mnie też powieść Washington Black. Jest to taka jakaś szalona, przygodowa opowieść o czarnoskórym chłopcu, który podróżuje, z tego co wiem. Jest to książka, która ma szalenie mieszane opinie, natomiast ja wymagam od niej tylko przygody i rozrywki, być może z ciekawym tłem historycznym, także zobaczymy. Nadal jest to książka, której jestem ciekawa, nadal jest to książka, którą chciałabym przeczytać. No i żeby porzucić trochę Stany Zjednoczone, bo pamiętajcie, że Ameryka Północna to jeszcze Kanada, to jeszcze Ameryka Środkowa. Mam tutaj książkę Eksplozja w katedrze Alejo Carpentiera. Jest to powieść, którą kiedy Wam pokazywałam w book haulu, pisaliście mi, że jest świetna i że warto po nią sięgnąć. Więc nie potrzebuję lepszej rekomendacji, mam tylko nadzieję, że znajdę czas, żeby w końcu tę książkę przeczytać. Przepięknie wydana, dostałam ją od Państwowego Instytutu Wydawniczego, który ma bardzo dobrych grafików. Pokażę Wam, w ten sposób prezentuje się moja baza, z której chciałabym wybierać książki do czytania. Oczywiście przeczytanie tego wszystkiego jest absolutnie nierealne, to znaczy przeczytanie tego wszystkiego w następnym miesiącu, ale mam nadzieję, że coś ciekawego sobie z tego wybiorę. Natomiast teraz kilka polecajek i skupię się wyłącznie na połączeniu tych dwóch elementów, czyli literatura non-fiction i Ameryka Północna. I zaczniemy od Czarny jak ja, Johna Howarda Griffina. Jeżeli zastanawiacie się, jak długo jeszcze będę polecać Wam tę książkę, to po prostu do skutku, dopóki nie przeczytacie. Jeżeli jeszcze nie czytaliście, to w końcu przeczytajcie.
Jest to opowieść o tym, jak autor przebrał się za czarnoskórego mężczyznę, żeby zobaczyć, w jakich warunkach żyją mieszkańcy, czarnoskórzy mieszkańcy Ameryki w latach pięćdziesiątych. I to, co go spotkało, było dla niego całkowicie szokujące. To, co opisał, było traktowane jako w jakiś sposób zdradę rasy. Więc jest to opowieść, która do dzisiaj robi bardzo duże wrażenie. I jest to właśnie takie świadectwo z pierwszej ręki, które pokazuje to, do czego często biali ludzie nie mieli nawet dostępu, z czego nie zdawali sobie sprawy. Bardzo ważna książka z punktu widzenia takiego historycznego i myślę, że warto po prostu znać ją, dlatego że jest to choćby lektura w Stanach Zjednoczonych. W sumie nie wiem, czy nadal jest lekturą, ale na pewno była. Detroit, sekcja zwłok Ameryki Charlie'ego LeDuffa, z taką dużą swadą i swobodą napisany reportaż, bardzo, bardzo ciekawy o upadającym mieście, bankrutującym mieście, o bardzo złych warunkach życia mieszkańców tego miasta. LeDuff wraca do swojego rodzinnego miasta, opowiada też trochę historię swojej rodziny w sposób miejscami dosadny, miejscami bardzo taki nietypowy jak na reportażystę, ale mnie ten reportaż bardzo się podobał, w przeciwieństwie do jego następnej książki, czyli Shit Show, które zupełnie nie przypadło mi do gustu, ale Detroit zawsze Wam polecam. Żona astronautów Lili Koppel to opowieść o żonach astronautów, kto by się spodziewał, ale też przede wszystkim o programie kosmicznym widzianym od kuchni. To zabrzmi w tym wypadku źle, ale właściwie tak jest. I też opowieść o tym, jak opinia publiczna wpływała na te rodziny, które były na świeczniku, które miały uchodzić za takie wzorowe, białe rodziny Ameryki. Bardzo ciekawa książka, mam wrażenie, że dosyć niedoceniana i traktowana jako taka historia błaha, a moim zdaniem przekazująca bardzo dużo wiedzy. Także jeżeli nie czytaliście, a interesuje Was w ogóle ta tematyka związana z wyścigiem kosmicznym, to myślę, że warto po nią sięgnąć. I na koniec jeden z moich ulubionych reportaży, Czas Krwawego Księżyca Davida Granna, to opowieść o morderstwach Indian Osagów, którzy ze względu na to, że na ich terenach odkryto ropę, stali się niewygodni dla pewnych osób, które chciały zagarnąć ich majątek. I jest to też opowieść o narodzinach F B I. Bardzo ciekawa książka, pokazująca bezmiar bezczelności i bezmiar okrucieństwa białych ludzi, ale równocześnie też pokazująca pozytywnych bohaterów, którzy starali się te sprawy morderstwa rozwikłać, nie zwracając uwagi na to, że dotyczyły osób innej rasy. Książka, którą czyta się jak najlepszy kryminał, absolutnie wciągająca, pełna akcji, gotowy scenariusz na film, który podobno powstaje, bo Scorsese miał ten film nakręcić już jakiś czas temu i coś nie bardzo słychać o tym, żeby ten film powstawał. Mam nadzieję, że jednak do tego dojdzie, bo jest tutaj gotowa historia filmowa, taka, która gdyby nie była prawdą, byłaby całkowicie nieprawdopodobna. I to już wszystko. Dajcie mi znać, jakie są wasze plany na listopadowe Booki Świata i Non Fiction November.
Dajcie mi też znać, co z tych książek czytaliście i polecacie mi przeczytać w pierwszej kolejności. I jak zwykle zachęcam Was do subskrybowania tego kanału i obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!